No zobaczmy, co tam znajdziemy. Bo mówiłeś coś? O. Schody, tak? A tutaj winda. Winda najwyraźniej nie działa. Możesz pewnie otworzyć pozyskiwanie, aby naprawić. Napraw windę. Drzwi windy otworzyły się samoistnie. Przyciski odpowiadające poszczególnemu poziomu krypty lśnią delikatnym światłem, który chcesz nacisnąć. Drugi poziom, trzeci, czwarty, piąty. No dobra, na razie drugi poziom. Czy to aż tyle poziomów jest tego całego ustrojstwa? To nieźle. Czyli całkiem spore to może być. Kolejne schody. A to jest jakieś laboratorium. Wow. Ale niezły klimacik to jest. Jedne drzwi. Tam jakieś roślinki, zobaczmy. Czy tutaj wszędzie są rośliny?
Guess we made it.
Co jest? Kto nas atakuje? A Boone ewidentnie kogoś zobaczył. Nie strasz mnie, Boone. Wystarczająco się boję. <laughs> Nie, no może się nie boję, ale jest taki klimacik. Skarga na hałas. Czy serwisanci mogą jeszcze raz sprawdzić przewód tutaj na drugim poziomie? Wiem, że sprawdzaliście to w zeszłym tygodniu, ale przysięgam, że hałasy wróciły. Tym razem słyszeli je też inni ludzie. Kuźwa, jeszcze jakieś hałasy. Czyli coś tutaj będzie strasznego się działo. Wcale mi się to nie podoba.
Jakieś mlaskanie. Słyszę. Co to jest? Roślinka. Nie mogę jej wziąć, oczywiście.
Guess we made it.
No i z kim? O kurna, i znowu zobaczył coś? I o co mu chodzi, że chyba nam się udało? Bun, czy ty dobrze się czujesz? Czyli tutaj byłem. No to wygląda. O. Solarium. Magazyn. A, to te modliszki są. Oby tylko one. Oby nie było kazadorów. Sprawdź magazyn. Pozyskaj informację o stanie magazynu. No i co? No i nic. Nie mogę tam wejść oczywiście. Tylko te modliszki uciekają jakby przed nami. Nie wiem dlaczego. No dobra, czyli to nie, moment. Tutaj coś jeszcze jest. Jak ja to ominąłem? Do tyłu. Tą stronę. Do przodu. Gdzieś tutaj. Aha, to jest ten po prostu... Tak, to jest ten magazyn, do którego nie mogę wejść. A proszę, tam jest jakaś dziura jakby w skale. Ho.
Ta dziura w skale to z kolei Penumbrę mi przypomina. Nie wiem, czy graliście. Tam to się kurna bałem dopiero. Schody. No dobra, gdzie ja wlazłem? To jest początek? Tak. No dobra, to teraz trzeci poziom, produkcja żywności. Schody, schody.
All mine.
Bożeż ty. Co to jest? Nosiciel. Kuźwa, on tu był wcześniej, czy nagle z krzaków wyrósł? Dobra, sprawdźmy to. O, dobra, jest zapalona. Jakaś tablica, solarium kolejne. A terminal. Wpis 6 i 7. No to coś pominąłem chyba, bo na samym początku był wpis pierwszej drogi. Wreszcie udało mi się znaleźć ciała naukowców, którzy tu mieszkali. Są pokryte jakimiś porostami. Tak dobrze wtapiają się w otoczenie, że z początku umknęły moim oczom. No, moim też. Zachowuję środki ostrożności, ale porosty chyba nie są zaraźliwe. Przynajmniej nie dla guli. O. Czyli to są naukowcy? Czy nosiciele? Zdaje się, że na tym poziomie przeprowadzono najwięcej badań, którymi interesuje się RNA. Udało mi się zebrać trochę danych, ale większość z nich jest niedostępna. Muszę znaleźć zapasowe kopie i pobrać je stamtąd. No nie ma tu nikogo. Jak wejdę, się coś pojawi? Nie, dziwne to było. Tak, byłem. Tu mnie nie było.
Kolejny nieaktywny terminal. O, tam jest jakiś. Tu jest skubany. Czyli chyba siedzą tam po prostu, tylko... Nie wiem. Zobaczmy, co jest tutaj. Raport statusowy. O kurde. Plony są coraz lepsze. Połączenie kultywaru GN188 z istniejącymi próbkami kukurydzy doprowadziło do stworzenia hybrydy lepiej reagującej na nasze sztuczne oświetlenie. Ponadto dr Peters nie pojawił się w pracy trzeci dzień z rzędu, podobno z powodu choroby. Wcześniej jego praca nie była wzorowa, więc sprawdzam w przychodni, czy rzeczywiście jest chory. Rankiem goście z kontroli szkodników przysłali mi próbkę substancji wydzielonej przez jeden z ich okazów w celu wabienia owadów. Testy wykazały, że substancja może zmieniać nastrój mniejszych ssaków. Jeśli znajdą się ochotnicy, wkrótce zaczniemy próby na ludziach. Spora część personelu ma objawy jakiejś infekcji wirusowej. Kazałam im zostać w łóżkach i leczyć się, ale w tym tempie wkrótce nikogo nie będzie w laboratorium. Dziś mam niewiele do powiedzenia. Po śmierci doktora Petera nastroje są niezwykle ponure. Krąży dziwna plotka, że zamieszanie na dole zostało spowodowane przez ożywione ciało doktora Petera atakujące ludzi. Nie wiem, kto rozpuszcza takie podłe plotki, ale to wyjątkowo niesmaczne. Okej. Coś się działo, konserwant. Aha. Nie, oni się pojawiają nagle, ich nie ma w tych krzakach od początku. Co nagle wyłażą. To były... Nie, nie były te drzwi. Dobra. Co to jest? Wymaga klucza, tak? Terminal dostępu do drzwi jaskini, to jest jakaś jaskinia. Otwórz zamek. Dostęp zabroniony.
Czy potrzebny jest jakiś klucz? Potrzeba ochrony. Asystent Mathers wszedł do jaskini dziś o 18:46 i wciąż nie wrócił. Proszę o ochronę dla personelu naukowego w celu przeprowadzenia poszukiwań. Potrzebuję zespołu medycznego natychmiast. Dr Peters właśnie wrócił z jednym z ochroniarzy potwornie poranionym. Kiedy zapytałem, gdzie jest drugi ochroniarz, zbladł i tylko pokręcił głową. W międzyczasie dr Bailey zarządził zamknięcie wejścia do jaskini na czas dalszego śledztwa. Jest tam kto? Ochrona stara się odeprzeć... Nie wiem, kogo próbują odeprzeć. Proszę natychmiast przyślijcie ochronę. Dr Bailey zajmuje się swoją chorą żoną i córką w ich kwaterze w strefie mieszkalnej, więc oficjalnie ja dowodzę poziomem i domagam się natychmiastowego przesłania ochrony. Okej. Coraz więcej informacji o tym miejscu i co tu się działo. Tu też byłem. Aha, to jest ta jaskinia. Schody. Odzyskiwanie tlenu to chyba jest ten poziom, na którym już byłem. Tak? Tak. Strefa mieszkalna, poziom 4. Okej. Ciekawe, kto tu zamieszkuje tą strefę mieszkalną. Schody zawalono. Coś słyszę? Coś za tymi drzwiami. Nie? Co to? Nie wiem. Ale dziwne to. Tam jakieś znaczki były. Kafeteria, klinika, kwatery, jakieś... Nie wiem co. Biuro nadzorcy. Nie rzucam cienia! Chyba jestem wampirem.
Nie, wampiry rzucają cień. Tylko nie mają odbicia w lustrze właśnie. Coś mi się pokićkało. Pojawi się jakiś whistle. Szafka. Nic ciekawego. Otwórz kwatery załogi, otwórz... O, to jest to właśnie. Otwórz kwatery z załogi. Otwarte. Otwórz kopię zapasową danych. Drzwi do kopii zapasowej otwarte. Otwórz drzwi do jaskini. Kurde no. Jak? Błąd polecenia żadne aktywne w obszarze drzwi. Kurde, no nie wejdę do tej jaskini. A ja tak bardzo chcę. Naprawdę chcę bardzo. Kurda, wkurza mnie ten dźwięk. Aha, to są toalety chyba. Panie? Panowie. Zamknął się w kiblu, no.
Guess we made it.
Notoryczny nosiciel.
Gone for now.
Nie chcę z Bunem rozmawiać. No. A w męskiej. <laughs> A w męskiej wyrosły grzybki. Troszkę wody. Chociaż aż w takim miejscu aż strach pić wodę. Mogę się zmienić w roślinę. Nie, tu byłem. Tutaj po drugiej stronie mnie nie było. Niższy poziom, no to nie, jeszcze nie. Jeszcze chcę ten poziom zbadać. O, coś się świeci, szklany dzbanek. Pusta butelka. Lodówka. Wida z nędzą. Uuu.
No, to rozumiem. A ty? Aha, kolejne wpisy. Chyba nikt nie będzie tęsknił za tą grą. Pytania nie były nawet takie trudne. Zdaje się, że większość ludzi zmarła tutaj. Odnalezione raporty medyczne sugerują, że większość z nich złapała jakąś infekcję przenoszoną drogą kropelkową. Może uda mi się przerobić część lamp szklarniowych na spektrometry UV i zbadać, czy powietrze nie jest skażone. Po wielokrotnych próbach udało mi się znaleźć zakres podświetlający w powietrzu cząsteczki, które prawdopodobnie zabiły wszystkich mieszkańców tej krypty. Wstępne testy wykazały, że są to jakieś zarodniki. Ustawiłam spektrometry na wielu poziomach i odkryłam, że największe stężenie panuje na najniższych piętrach. W tej chwili obawiam się, że tutejsze rośliny mogą być zagrożeniem dla obywateli RNK. No by... Co ty powiesz? Chipsy ziemniaczane. Lodówka z Nuka-Colą. To wszystko, co jest tutaj? O, szafeczki. Aha, ten poziom niższy to jest pewnie tamto, co pode mną. Okej.